Cześć, cześć team. Dzisiaj znów film z królikami. Znowu je trzeba nakarmić. Jak widzicie, jeszcze jej dzisiaj dolałem, już tyle nie ma. Więc trochę tej wody schodzi. No więc co, dam im teraz jedzenko. Tutaj mi przyszedł granulacik z Unipaszu. Chyba dwadzieścia kilo albo dwadzieścia pięć. Muszę im w ogóle paszy rozrobić, bo nie mają za dużo, a... Dobra. Już się biorą za jedzenie. No i tym na dole, chociaż mają, ale sypię im troszeczkę. O, ładnie sobie poubijały. To jest wszystko widzę z sianem wymieszane, nie wiem. Bo im zawsze daję siano z boku, one to mieszają. Dobra. Alwinia już zadowolona, bo je. A ty, Alfred? Co się tak czaisz? On ma ciepłe uszy. A właśnie, ile jest dzisiaj stopni? osiem i pół stopnia dziś mniej więcej. Więc co, teraz im dam trochę sianka. Alfredowi nie za dużo, muszę sobie paśniki w ogóle załatwić. A tu ci, Alfredzik, tam masz. Albo tak zjesz? Czy nie? Czekaj no. Zjesz? No zjedz sianko. O, je sianko, jak widzicie. Dobra. Siano to sobie zdejmę na dół. Ale się wysypało. Dobra. Alwinka zabrała całe siano z paśnika, żeby zakryć młode. Dobra. Napełnij paśniczek świeżym sianem. O. No świeżutkie. No jeszcze te dwie agentki na dole. Macie siana trochę gdzieś tu. Tu sobie zjecie. Nie jecie sianka? Muszę je oddzielić. No, muszę sobie w ogóle te drzwiczki naprawić. One mi się w ogóle zamykać nie chcą. O. Więc tak. To tu powyciągam, żeby tak nieładnie nie, nie wystawało. No i zerkniemy w sumie do maluszków.
O, te klatki ciasne. O, już jest jeden. Ale pozakrywało ładnie. Zobaczcie, jakie kluchy. Chodź ty na przykład. Zobaczcie, jaka klucha. O. One aż tu są, patrzcie. Będę i tego gniazda tu rozwalał. Ale ten jest piękny, patrzcie. To tak jak srokacz. Taki podobny. Nie, ten chyba zostanie. A pokaż jeszcze się ty. Piękne są, zobaczcie. Dobra, zakryjemy je, żeby się Alwinka nie denerwowała, bo się napracowała jej rozwala. Sypnę jej trochę świeżej słomy, to może jeszcze pozakrywa. Dobra. No to co im jeszcze Alfred je sianko. Swoją piękną mordzią. O, woda mu kapie. Teraz się napije. O, jest tam jeszcze siano? Nie ma. Dobra. No to teraz idziemy po jabłuszko. A, bo na tym filmie, bo na razie mam czterominutowy film. cztery i pół minuty. To powiem wam, że jeszcze zrobię rozrabianie paszy. Pokażę wam, jak ja to robię, chociaż już dwa filmy były o tym. Ale nie zaszkodzi. A jeszcze wam wspomnę. Yy, w następnym odcinku, jak będą pytania, to zrobię Q and A. Możecie pytać. Jak będę wiedział, to udzielę odpowiedzi. Bardzo chętnie, więc będzie Q and A, zapowiadam. Znaczy będzie, jeżeli będą pytania. A jak będzie na przykład mniej niż dziesięć pytań, to nie będę robił, bo szkoda, no. Szkoda robić Q and A dwuminutowego czy ileś tam. Więc możecie zadawać pytanka. Bardzo chętnie odpowiem. Ale ciężko jedną ręką. I tak się... No nie. Dobra, muszę to wyciągać. Niestety. Za chwilę wrócę. Dobra, mam. Tutaj akurat jest jeszcze wczorajsze, więc tamtego im na razie nie daję, dam im to. Alfred lub-, lubi jabłko, więc dam mu taki większy. Pięknie słoneczko wyszło. Alfred, chcesz jabłko? Słońce cię razi, nie? No masz jabłko. No dobra, zjesz sobie. On to, to jest kombinator.
Na wiosnę będę kupywał samicę kalifornijską od sprawdzonego hodowcy. Nie chcesz jabłka? Tu ci położę, zjesz sobie. A właśnie, tak a propos, jak są maluchy, dam im płatków owsianych trochę. Może maluszki sobie pochrupią. A ty co? Już chcesz wiewać. A wam to wrzucę tu, bo wy porozwalacie. Te są ładne. Ten to jak srokacz wygląda. Tylko problem jest taki, bo to jest ogólnie samica. I miała samca, który umarł. I tam ma jedną kropkę na nosie, a samiec miał dwie kropki, jak srokacz. Identyczny. No, a to jest, tak jak mówiłem, wy już go dobrze znacie. Alfredzik. No. No więc co, wezmę się na razie za płatki owsiane dla maluchów. Czapkę sobie odłożę. No i tej paszy by pasowało trochę rozrobić. I nie wiem, słuchajcie, czy nie wezmę pomysłu od Spinelli, też hodowcy. W sumie, yy, no, ona miesza paszę w tych, yy, w wiaderkach, więc chyba będzie wygodniej, bo nawet nie ucieka zapach przez to i króliki mogą chętnie jeść, więc chyba wezmę od niej pomysł, mam nadzieję, że się nie, nie obrazi. Więc będę robił w wiaderkach. A teraz im dam trochę płatków owsianych do pojemniczka. Może sobie pochrupią. Fajnie, jak już by zaczynały jeść coś innego, bo dzisiaj już mają piętnaście dni, już kończą. Dobra, płatki owsiane mam. Tu są maluchy. Najwyżej Alwinka zje. Położę im gdzieś tu. Alwinia, chcesz płatki? A widzicie, je płatki owsiane. Dobra, postawię tu, może maluchy zjedzą. To muszę zrobić, bo te tak lekko działają. A te tak strasznie, wiecie, opornie. Dobra, robimy paszę. Więc na razie sobie rozrobię w kartonie, a później przysypię do wiaderka, tylko muszę znaleźć taką przykrywkę, wiecie o co chodzi. Dobra, więc ściągam to pudło na dół, będzie mi wygodniej mieszać. Nie miałem wiadra z przykrywką, to wezmę takie wiaderko. No i mam taką pokrywkę. No, nie wiem czego, ale znalazłem. I ona tu idealnie pasuje. Więc akurat to zużyję. Granulatu już mam tylko tyle. Ale jest jeszcze całe tyle, to to już akurat tak wsypię. Nie będę już ważył i tak dalej. Teraz to kukurydza. Kukurydzę też daję na oko.
Yy, co tam jeszcze? Siemię lniane. Siemię już wsypane. Więc tu już mam, o, tu widać siemię lniane. No i jeszcze najważniejsze, czyli mieszanka zbożowa, którą muszę dostać. Ona jest tutaj. Co tu robi słonecznik? Muszę go powywalać. Nie wiem, skąd to się nasypał. Mm, tutaj jak widzicie w składzie jest owies. To jest owies, pszenica i owies, pszenica i trochę jęczmienia. I pszenicy też tak lekko trochę. Dobra, prawie wszystko powybierane. Dobra, można sypać. Też to na sumie na oko, bo to... No, myślę, że tyle będzie ok. Gdzieś miałem taką łyżeczkę, którą znacie. Tylko nie wiem, gdzie ja ją położyłem. Pewnie gdzieś tu jest, ale musiałbym szukać. Tu mam tą paszę i nie wiem, czy jej nie otworzyć. Ale dobra. Teraz to trzeba dobrze wymieszać. No, królik się myje. Dobra, mniej więcej wymieszane. Jeszcze to przemieszam trochę i do was wrócę. Dobra, wymieszane. Mogę jeszcze w sumie dosypać trochę płatków owsianych, które mi się kończą, muszę kupić. Z, nie wiem, z kilogram chociaż. No. To tak wiecie, żeby na smak było. Bo owiec już mają, a płatki owsiane tutaj trochę dodadzą takiego. <laughs> Nawet ładniej wygląda ta mieszanka z płatkami. No i dobra, jeszcze to się trochę wymiesza. No teraz co, biorę sobie wiaderko, które mam tutaj. dziesięć litrów. Biorę pokrywkę. Dzisiaj bez witaminek, bo dostawały, dostawały witaminki w wodzie. Tylko dzisiaj już wiadomo nie. Dzisiaj mają czystą, bo tam co jakiś czas się stosuje. No dobra, słonecznik ogólnie słonecznik królikom nie szkodzi, ale No i teraz to tu przesypuję i zamykam. No i paszę mam przesypaną. Widzicie, tutaj się zbierają takie syfy. To ja już im tego nie sypię, a tu dobrze widać, że to jest takie, taki pyłek. No i co, i sobie to teraz stawiam do góry. Coś tu muszę poprzestawiać, może tą, ten granulat z Unipaszu jakoś przestawię. No i tutaj mieszanka. Do środka słoiczek. Może jakoś go tak położę. No i co, biorę pokryweczkę. Przykrywam. O, i już jest wszystko gotowe. No, więc króliki w sumie ogarnięte. Jeszcze zajrzymy do maluchów. Jeszcze raz. O, Alwinia trochę zjadła. Dobra. Chodzimy do klatki. Jak widzicie, trochę przecieka. Ale... O, siedzą, cała ferajna. Może tu im trochę dam, może zjedzą. Ciekawe, czy zjedzą. No, widzicie, grubo siana, bo puchu już nie ma, więc ten w ogóle nie wiem, czemu on taki wyszedł. Ale ogólnie ładny króliczek, tylko... O, boi się. Dobra, nie będę ich stresował. Bo one już widzą, więc... Nie wiem, skąd taki kolor. Malwina jest biała. Alfredzik też jest biały. Tu jest ładny kolorek szary. Czarny. No i tutaj srokacz, <laughs> można powiedzieć. Dobra. Niech śpią. Alwinka już jest u mnie około chyba dwóch lat. A, bo dobra, zostawię tu. Więc nawet nie wyrzucam jej, jak sprawdzam gniazdo, bo ona mi ufa. Na przykład dziadka ugryzła, mnie nie ugryzła. Jeszcze ani razu. A dziadka już chyba ze trzy razy. Bardzo fajny królik też. Tylko trochę taki brudasek, bo Alfred, jak widzicie, yy, Alfred, jak widzicie, jest czyściusieńki. O, akurat mu przeszkodziłem. Cześć, Alfred. Jeszcze kury pieją. No, jedzonko, jak widzicie, mają. Wyjedzony granulat. No, ale będą głodne, to zjedzą. Nie będę ich na samym granulacie utrzymywał. No i jeszcze do nich zajrzymy. Siedzą dwie samiczki. Ładne.
No więc tak, w tym filmie to chyba będzie wszystko. Nie zapomnijcie o łapce w górze, subiku, no i komentarzu. Nie zapomnijcie też o tych pytaniach. To będzie Q and A. Ja sobie, no, yy, ja sobie mm, posprawdzam komentarze. No i zrobię Q and A. Więc do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.